Czego potrzebujemy, aby stworzyć naszą podkładkę w kształcie serca? Sznurek, tak jak wspomniałam. Były pytania, czy może być to sznurek um, pleciony. Przyznam szczerze, że tak. Po pierwsze, żeby uzyskać taki efekt postrzępionych, postrzępionego sznurka dookoła, no tego efektu nie uzyskamy ze sznurka mm, plecionego, tylko ze sznurka skręcanego, tak? Więc no tutaj najlepiej ten projekt sprawdzi się w przypadku sznurka skręcanego, pojedynczo, potrójnie również. Jeżeli chodzi o grubość sznurka, ja dzisiaj mam sznurek pięciomilimetrowy, natomiast to szare serduszko, tworzone, przepraszam, tworzone było ze sznurka trzy milimetrowego. Tak, oczywiście jakby logiczne jest, że im grubszy sznurek, tym to serduszko będzie troszeczkę większe, ta forma będzie bardziej e, większa. Co jeszcze potrzebujemy oprócz sznurka? Zaraz Wam powiem, jak, ileż tego sznurka będziemy ciąć. Będziemy go ciąć wspólnie, ale co nam jeszcze potrzebne jest? No oczywiście miarka krawiecka, żeby odmierzyć sobie sznurek. Dzisiaj bardzo ostre nożyce, bardzo ostre, więc jeżeli takich nie macie, to będzie no, trochę ciężko Wam dobrze wyciąć to serce. No i szczotka do rozczesywania sznurków. Jeżeli nie macie takiej szczotki, może być równie dobrze, sprawdzi się po prostu zwykły grzebień. Też wystarczy, że ma ząbki i, i dacie radę, więc to bez tego narzędzia jest ok. Teraz tak, zaczniemy sobie ciąć sznurki i ważna informacja jest taka, że w zależności od tego, jaki sznurek macie, tyle go utniecie. W związku z tym, że w przypadku tego serca y, będziemy też doczepiać sznurki, ale przy pleceniu tego serca bywa tak, że jedne sznurki zostają dłuższe, drugie bardzo krótkie. Ja lubię, ja nie lubię pleść na bardzo krótkich sznurkach i na, na takim kawałeczku zaplątywać węzły, więc ja sobie w przypadku tego serca biorę sznurek dłuższy trochę. W przypadku sznurka pięciomilimetrowego trzeba tego sznurka uciąć więcej niż sznurka trzymilimetrowego, no bo automatycznie długość całego, całej pracy będzie większa niż w przypadku sznurka cieńszego, tak? Więc tak, tniemy sobie dwanaście odcinków sznurka. W przypadku sznurka trzy milimetrowego to jest około osiemdziesiąt centymetrów. W przypadku sznurka... Aha, poczekajcie, bo jeszcze jest ważna rzecz.
Potrzebujemy czegoś, na czym będziemy mogły zawiesić naszą pracę. Ja mam profil makramowy trzydziestkę piątkę i na niej sobie zamocuję sznurki. Macie piątki, pleciony, piątka, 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 trójka, trzy milimetry. Przypominam, no, z plecionego sznurka też zrobicie serce, natomiast no, te frędzelki będą inne. Jeżeli nie macie profilu makramowego, to równie dobrze możecie wykorzystać zwykły wieszak. O, super, super. Yy, kochane, słuchajcie. Więc tak, jak nie macie profilu makramowego, spokojnie wykorzystajcie wieszak. Najlepiej wieszak drewniany, który ma tutaj ten dół yy, po prostu z takiego drążka, tak? Yy, pracę możecie robić, jeżeli macie profil, yy, to tak jak makramę ścienną. Yy, I teraz tak, tylko trzeba mieć na czym przymocować. Do tego ja mam haczyki, ale równie dobrze można po prostu przywiązać sznureczkami kijek do drążka, do krzesła i, i będzie ok. Teraz tak, można to robić na dwa sposoby. Można to robić poprzez właśnie zawieszony drążek, albo można sobie robić to na stole, tylko trzeba wtedy dobrze zamocować do stołu, czy wieszak, czy drążek i można zaplatać sobie tutaj na blacie. A, jeszcze jedno bardzo, w przypadku sznurka plecionego, moje mega sprawdzone narzędzie do rozczesywania sznurków, do mie- miejsce, na którym rozczesuję sznurki, słuchajcie, to jest podkładka pod myszkę. Drogie mamy, które macie dzieci takie powyżej ósmego roku życia, pewnie wiecie, co tutaj pokazuję. Podkładka z Minecraftem, tak. Na tej podkładce potrzebujemy czegoś, na czym będziemy mogły rozczesywać te sznurki. Podkładka taka gumowa jest idealna, bo ona jest taka trochę miękka, nie szoruję po blacie, tylko fajnie mi się rozczesuje te sznurki właśnie na czymś takim, tak? Więc y, warto też mieć coś, znaleźć dobre, fajne miejsce na, na rozczesywanie. Dobra, ale gadu gadu. Y, czas y, ciąć sznurki. Więc tak. Jeżeli macie sznurki trzy milimetrowe, to tniecie dwanaście odcinków po o, około osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu centymetrów. W przypadku sznurka pięciomilimetrowego ja tutaj tnę metrowe sznurki, dwanaście sznurków metrowych. Odmierzam sobie sznurek i dwanaście takich odcinków po metrze sobie ucinam. To można dociąć sobie jeszcze osiem sznurków po około piętnaście centymetrów.
I robić. Dobrze, słuchajcie, teraz mocujemy sobie sznurek. Sznurek składamy sobie na pół, tak? Składamy sznurek na pół i tutaj, gdzie mamy połówkę, o tu, przekładamy ją w ten sposób górą nad drążkiem i teraz przez te, to oczko przekładamy sznurki i mamy zamocowany sznurek. Dobrze, teraz tak, yy, musimy dwa środkowe sznurki zostawić wolne, yy, a pozostałe będziemy sobie zaplatać. I teraz, żeby znaleźć środek, to najlepiej sobie oddzielić po dwa sznurki na boki i mam sznurki środkowe. Te sznurki środkowe sobie odłożę na bok i zaplatam teraz węzeł podstawowy. Dwa z tej strony węzły i dwa z tej. Węzeł podstawowy pleciemy z czterech sznureczków. Ok. Zaczynamy od lewej strony. Lewy sznurek przekładamy na wierzch wszystkich sznurków. Mam nadzieję, że dobrze widać. Następnie przekładamy prawy sznurek na wierzch wszystkich sznurków. I teraz ten sznurek prawy musimy przeciągnąć tutaj dołem i wyjąć przez tę pętelkę. O, on jest tutaj. I wyciągam go z-, przez tę pętelkę. Ok? I teraz przytrzymuję te dwa środkowe sznureczki, a te zaciągam tutaj do góry. I to samo robimy tylko w drugą stronę. I lewa, prawy góra, lewa góra i ten z lewej teraz przeciągamy tutaj dołem, o, w ten sposób. I zaciskamy. Ok, dziękuję bardzo. No i teraz to samo robimy z kolejnych czterech sznurków. Od lewej do prawej i prawy dołem. Góra, dół. I w drugą stronę to samo. Pierwszy rząd to są po dwa węzły płaskie z jednej i z drugiej strony od środka.
Ok. Dobra. Teraz przekładam te sznurki tutaj z powrotem. Ok. I zaplatam teraz wszystkie sznurki. Cały rząd robię od lewej do prawej. Włącznie z tymi sznurkami zewnętrznymi robimy węzeł płaski. To jest drugi rząd. Drugi rząd to są węzły płaskie ze wszystkich sznurków. Ok. Dobra, mamy dwa rzędy, tak? Czyli ten drugi rząd był cały poprowadzony. Mamy raz, dwa, trzeci rząd. W trzecim rzędzie odkładamy dwa sznurki i zaczynamy od kolejnych czterech. I to samo. Węzeł płaski. Dobra. Raz, dwa, trzy. Mamy, słuchajcie, trzy rzędy. I teraz tworzymy kolejny rząd, znowu od początku, czyli nie zostawiamy tych dwóch sznurków. Kolejny rząd jest od początku, to jest raz, dwa, trzy, czwarty rząd. Kontynuujemy. I tutaj na pętelce doczepimy, słuchajcie, sznurki. Więc teraz, zanim zaczniemy ten kolejny rządek, bierzemy sobie te nasze krótsze sznurki i z jednej i z drugiej strony tu na tych sznurkach je mocujemy. W taki sam sposób, jak mocowałyśmy, słuchajcie, sznurek do profilu. Tak. Przekładam w ten sposób, robię pętelkę i dociskam tutaj. Dwa sznureczki z jednej strony i dwa sznureczki z drugiej. Pod sznurkiem przekładam, przeciągam i mam dwa sznureczki zamocowane. I z drugiej strony to samo. Przekładam pod sznurkiem, przewijam, dociskam i jeszcze jeden. Tak samo pod sznurkiem, pod sznurkiem, ale z tej strony. O, od wewnątrz.
I dociskam tutaj. Zaczynamy, słuchajcie, ten rządek od początku, ale tych sznurków nie wykorzystujemy, tak? Te sznurki są dodatkowymi sznurkami, z nich nie, nie korzystamy, nie, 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 zaplątamy, nie plączemy supełku. Transmisja będzie zapisana. Dobra, czyli tak, zaczynamy od tego sznurka, na którym mocowaliśmy te dwa dodatkowe i znowu cały rząd węzła płaskiego. Mamy czwarty rząd i teraz ponownie na tym sznurku, to są te sznureczki dodatkowe, ponownie na tym sznurku, słuchajcie, dowiązujemy kolejne sznurki. I dwa z drugiej strony. I teraz znowu, tak, dwa sznureczki zostawiamy, tak, łącznie z tymi, te dodatkowe ich w ogóle nie ruszamy, dwa zostawiamy, z kolejnych czterech zaplatamy kolejny rząd. Kolejny rząd robimy cały, tak, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to będzie szósty rząd, ok, robimy cały. Z, z prawej strony. Z prawej strony nie powinien też nam teraz zostać żaden sznurek. Ok? Dobra. Będziemy już schodzić tutaj trójkątem w dół, więc będziemy co rządek zostawiać jedne, jedno oczko. Czyli teraz, teraz mamy tak, że zaczęlibyśmy od tych czterech z brzegu, ale je zostawiamy, te cztery, i robimy tutaj z kolejnych czterech. Czyli tutaj, gdzie jest przerwa, pierwsza przerwa to jest nasze miejsce na kolejny węzełek. I tutaj znowu dwa, cztery zostają od lewej, od prawej. Kontynuuję. I teraz co rządek zmniejszam ilość węzełków, tak? No, czyli już tu schodzę, czyli teraz zaczynam tutaj w tym miejscu.
Znowu zostawiam z tej strony dwa, czyli tak jakby robię tutaj przy ostatniej dziurce. O. I tak schodzimy w dół, aż zostanie nam jeden. No i dobra, słuchajcie. Finish, jeżeli chodzi o plecenie. Zdejmuję o, moje serce. I teraz o. No i mamy coś takiego, tak? E, słuchajcie, to sobie usuwamy, no usuwamy, rozcinamy sobie ten sznurek o, w taki sposób. Przecinamy po prostu tę e, pętelkę. O. Dobrze. Mam moje serce. Sznurki są e, długie, więc podcinam je teraz. Nie muszą być teraz równo, bo to nie ma znaczenia, bo najpierw, żeby ciąć sznurki w kształt serca, musimy najpierw rozczesać je, tak? Więc teraz tnę je trochę na, na dłuższe po prostu, a przycinać będę po prostu w momencie, kiedy już będę tworzyła kształt serca. Zabieram się za rozczesywanie. Ten sznurek jest całkiem takim sznurkiem stabilnym. On się dobrze rozczesuje, natomiast bywa tak, że po prostu trzeba uważać, żeby w te pętelki nie włożyć grzebienia i żeby nie zepsuć sobie splotu. Ten, ten grzebień ma z jednej strony większe przestrzenie, z drugiej mniejsze. To najpierw zaczynamy od tej, od tych większych przestrzeni, później tymi mniejszymi doczesujemy.
Generalnie zaczynam cięcie tutaj od dołu. Ten pierwszy, to pierwsze cięcie wyznaczy też nam długość tych, tego, tych frędzelków, tak? Jakie one będą. Można zrobić krótsze, dłuższe. Ewentualne nierówności, słuchajcie, yy, można jeszcze na spokojnie yy, poprawić i taka potrzeba na pewno będzie po pierwszym cięciu. No i teraz czas na takie już yy, ostateczne docięcie, poprawki. Gdzie za długo, gdzie za krótko. O. Ja już teraz to nawet, o, może żebyście widziały to nad tym. Dobrze, słuchajcie, właściwie to u mnie już gotowe. Obiecałam Wam, że jeszcze podpowiem Wam, jak ewentualnie usztywnić te frędzelki. Można to zrobić w najprostszy sposób, taki najszybszy, który zazwyczaj gdzieś tam mamy pod ręką, to jest lakier do włosów. Można spryskać po prostu lakierem do włosów i trochę się to usztywni. Sposobów na dalsze usztywnianie jest więcej, ale o tym będziemy mówić, jak będziemy robić, słuchajcie, liście. Dziękuję Wam powoli za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wasze serca powstały i Będą cieszyły Was, może Wasze mamy, albo obdarujecie po prostu tymi serduszkami znajomych, rodzinę. Zobaczcie.